Witamy na naszym podcaście dotyczącym rodzinnej pieczy zastępczej. I z nami dzisiaj są Aneta Węgrzyn, starszy specjalista pracy socjalnej, i Małgorzata Idzik, pedagog. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiajmy sobie o tym, czym jest w ogóle rodzinna piecza zastępcza.
Rodzinna piecza zastępcza przyjmuje opiekę nad dzieckiem w momencie, kiedy rodzina biologiczna, w której się dziecko wychowuje, nie spełnia swoich podstawowych zadań. Na czas tego trudnego okresu, jakim jest rodzina biologiczna, rodzina zastępcza przyjmuje opiekę nad dzieckiem. W tym czasie rodzina biologiczna ma czas, żeby uporać się ze swoimi problemami, natomiast rodzinna piecza zastępcza zajmuje się wtedy dzieckiem.
Mhm.
Dzieli się domem, daje poczucie miłości, przede wszystkim bezpieczeństwa dla dziecka. Niweluje też jego jakby takie zaniedbania, opóźnienia. Przede wszystkim no, daje taką radość, radość dzieciństwa, szczęśliwego dzieciństwa. Również utrzymuje rodzinna piecza zastępcza oczywiście relacje z rodziną biologiczną, żeby te relacje jednak dziecko znało swoją tożsamość, to jest bardzo ważne dla dziecka, żeby znało swoje korzenie pochodzenia, żeby te relacje z rodziną biologiczną utrzymywać, bo jak mówi sama nazwa piecza zastępcza, to jest taki jakby czasookres pobytu tego dziecka w pieczy zastępczej.
Mhm. No właśnie, a jak wygląda proces kwalifikacji takiej rodziny?
Kwalifikacja kandydatów do sprawowania pieczy zastępczej po takiej pierwszej wstępnej rozmowie informacyjnej początkowo przebiega dwutorowo. Z jednej strony jest to kwalifikacja psychologiczna, czyli poznanie motywacji, predyspozycji, takich kompetencji rodzicielskich. Z drugiej strony równocześnie toczy się kwalifikacja pedagogiczna.
A takie rodziny się zgłaszają, czy jak wygląda w ogóle nabór tych rodzin? Takie rodziny się zgłaszają do, do was, że chciałyby być rodziną, która sprawuje pieczę zastępczą?
Tak, zgłaszają się do nas kandydaci. Dostajemy też informacje z sądu z prośbą o zakwalifikowanie już konkretnych kandydatów, którzy złożyli w sądzie wniosek o tą kwalifikację.
Czyli taka rodzina składa wniosek pewnie z waszą pomocą i ten wniosek ląduje w sądzie w takim wypadku.
Tak, i równocześnie my prowadzimy proces kwalifikacji, żeby jakby nie tracić czasu i, i ta kwalifikacja mogła przebiec sprawnie i szybciutko.
I jaka, jak wygląda ta pomoc z waszej strony? Jeżeli taka rodzina do was się zgłosi, to jak wygląda ten proces?
Musimy rozpocząć proces, więc y, to jest wizyta w miejscu zamieszkania, obserwacja relacji wewnątrzrodzinnych, to poznanie sytuacji życiowej ogólnie kandydatów pod kątem umieszczenia w ich rodzinie dziecka, poznanie warunków mieszkaniowych, również planów rodziny co do przyjęcia nowego członka y, do swojej rodziny, więc y, jak rodzice planują, gdzie dziecko będzie miało miejsce do spania, do nauki, do wypoczynku, do zabawy, to również poznanie sytuacji finansowej kandydatów potwierdzonej zaświadczeniami o dochodach, to również poznanie sytuacji zdrowotnej kandydatów potwierdzonej zaświadczeniami lekarskimi, czy są zdolni do sprawowania właściwej opieki nad dzieckiem.
Mhm. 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 Jest też jakiś wywiad środowiskowy?
Tak, oczywiście, wywiad w miejscu zamieszkania, rozmowa z dziećmi własnymi, co sądzą na temat pomysłu rodziców, by w ich domu utworzyć rodzinę zastępczą. Bywa też tak, że dziecko umieszczane w pieczy zastępczej już przebywa pod opieką kandydatów. Wtedy ta kwalifikacja bez rozmowy z dzieckiem nie mogłaby się odbyć. Ta rozmowa jest bardzo ważna. Musimy poznać zdanie dziecka na ten temat. Już na tym etapie również współpracujemy z różnymi instytucjami, ze szkołami.
Ty jako pedagog uczestniczysz w tych rozmowach?
Tak, ja prowadzę taką kwalifikację.
Mhm.
Tak jak już wspomniałam, współpracujemy z instytucjami, więc ze szkołami, z przedszkolami, zasięgamy opinii na temat funkcjonowania czy dzieci własnych pod kątem trudności zaangażowania rodziców, czy też pod kątem, w przypadku dzieci już umieszczonych pod opieką kandydatów, pod kątem trudności, problemów, potrzeb tych dzieci.
Mhm. I mamy dwie grupy rodzin. Są to rodziny spokrewnione i rodziny niespokrewnione. I czy jest tu jakaś z waszej perspektywy różnica między tymi rodzinami? Jak jest, jak wygląda podejście wtedy do takiego procesu?
To znaczy, no, na pewno jest, dlatego że przede wszystkim motywacja zostania rodzicem zastępczym, jeżeli chodzi o rodziny spokrewnione, jest to proces taki naturalny. Przeważnie są to dziadkowie i rodzeństwo, więc to są dzieci, które są więzi emocjonalne nawiązane, prawda? To jest chęć pomocy swoim wnukom, pomoc dzieciom, które się, dorosłym dzieciom, które mają problemy. Więc tutaj ta motywacja jest taka spontaniczna, prawda? Nie ma innego wyjścia, wnuk potrzebuje, czy wnuczka potrzebuje pomocy, czy brat, czy siostra zostaje rodziną zastępczą. Oczywiście no, też są takie wspólne jakby podstawy tych motywacji, czynienia dobra, prawda, pomocy. I tak. Natomiast jeżeli chodzi o rodziny niezawodowe, takie zupełnie niespokrewnione, bo ustawa nam mówi o rodzinach niezawodowych, ale tutaj też mogą być jakby spokrewnione, bo ciocia z wujkiem jest, są spokrewnioną, ale wedle ustawy są rodziną niezawodową, więc tutaj też tam...
Mhm. A co to znaczy właśnie, że rodzina jest niezawodowa?
No, to wynika z ustawy. Rodzina spokrewniona to są dziadkowie, rodzeństwo, natomiast pozostali członkowie, dalsza rodzina bądź osoby zupełnie niespokrewnione, obce dla dzieci, są rodzinami niezawodowymi.
Mhm.
No i mamy jeszcze rodziny zawodowe, ale to już pewnie wyjdzie w późniejszej rozmowie. Także mhm.
Tak, bo to już możemy sobie też o tym powiedzieć, bo jak, jak już przechodzimy przez jakby formy opieki, to rodzina zawodowa będzie...
Mhm. Rodzina zawodowa jest rodziną niezawo- rodzina, która podpisuje umowę z, z prezydentem miasta.
Mhm.
Umowa na rodzinę zawodową jest zawierana minimum na cztery lata, bądź na rodzinny dom dziecka minimum pięć lat. I tym się to różni od rodziny niezawodowej, że rodzina zawodowa otrzymuje wynagrodzenie spełnienia funkcji rodziny zawodowej.
Czyli jest pewnego rodzaju taką małą instytucją, która już zajmuje się tym po prostu celowo.
Taką rodzinną, tak, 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 dokładnie. Jeżeli mamy małżonków, to do wynagrodzenia jest jakby jedna osoba wyznaczona.
Natomiast jeżeli jest osoba samotna, no to nie, nie może wtedy pracować, chyba że organizator wyda zgodę na podjęcie dodatkowego zatrudnienia niż prowadzenie rodziny zawodowej. No i w rodzinie zawodowej może być maksymalnie do trójki dzieci, w rodzinnym domu dziecka do ośmiorga dzieci.
To jak jeszcze w tym momencie przejdźmy sobie przez taki proces zgłoszenia z perspektywy takiej, jakbym jako widz, ktoś, kto będzie oglądał nasz program, chciał się zgłosić do, do pełnienia takiej pieczy zastępczej. Co powinienem zrobić, gdzie powinienem się zgłosić i, i wtedy właśnie już uporządkujmy sobie też to, co już powiedziałaś, jak to wygląda.
No to oczekujemy na kandydatów w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Rzeszowie przy ulicy Skubisza. My tworzymy zespół do spraw organizacji pieczy zastępczej oraz instytucjonalnej pomocy dziecku.
Instytucjonalnej pomocy dziecku. <laughs>
Pracujemy w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. Chętnie opowiemy o warunkach, o wymogach pozostania rodziną zastępczą, później o funkcjonowaniu rodziny zastępczej, więc czekamy na kandydatów, odpowiemy na wszystkie pytania.
I w takim razie jakie kryteria są brane pod uwagę? Jeżeli taka rodzina się zgłosi, to jakie kryteria są oceniane i konsultowane już u was?
Przede wszystkim motywacja kandydata, bo to jest bardzo ważne. W przypadku rodzin niezawodowych są takie dwa warunki ustawowe. Ustawodawca mówi, że wśród osób tworzących tę rodzinę co najmniej jedna musi mieć stałe źródło dochodu i też kandydatami na do prowadzenia rodziny, rodziny zastępczej niezawodowej nie mogą być osoby, które są skazane prawomocnym wyrokiem za umyślne przestępstwo. To są takie warunki ustawowe. Kandydaci nie mogą być pozbawieni władzy rodzicielskiej, ich władza nie może być zawieszona ani ograniczona, nie mogą być ograniczeni w zdolnościach do czynności prawnych. W przypadku obowiązku alimentacyjnego muszą taki obowiązek wypełniać, są sprawdzani w rejestrze karnym oraz w rejestrze sprawców przestępstw na tle seksualnym.
Ale tutaj dopowiem, ale też musimy sprawdzić, sprawdzamy, staramy się to w procesie kwalifikacji sprawdzać, na ile kandydaci są gotowi na wyzwania, bo nie ukrywamy, że rodzicielstwo zastępcze jest bardzo trudnym zadaniem. To jest zadanie, które trwa dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu. Dzieci trafiają bardzo poranione emocjonalnie do rodzin zastępczych, więc rodzina zastępcza musi mieć świadomość wyzwań, trudności. Oczywiście no, też potem są jakby z tego takie gratyfikacje, że tak powiem, emocjonalne, jak się patrzy, jak to dziecko się rozwija, prawda, jak jest uśmiechnięte, radosne, o którym już mówiłam, ale początki bywają trudne i też rodzina, kandydaci na rodzinę zastępczą musi, muszą być tego świadomi, że, że nie będzie, na początku nie będzie łatwo. Kontakty z rodzicami biologicznymi, poznanie tego dziecka, nawiązanie takiej bezpiecznej relacji, bezpiecznej, takiej bezpiecznej relacji z dzieckiem. No jest to, jest to naprawdę wyzwanie i też musimy to w procesie kwalifikacji sprawdzić, czy, no, czy kandydaci są na to gotowi, bo czasami osoby się do nas zgłaszają jako kandydat, my mu opowiadamy o pieczy zastępczej i ci kandydaci już do nas nie trafiają.
No właśnie.
Jednak się okazuje, że jest to no, jakby nie tędy droga, prawda? Także no jest to trudne.
Właśnie rolą pewnie też ym, waszą jest zbudowanie tej świadomości na samym początku, bo jakby ym, też nie każda rodzina, która się zgłosi, y, musi mieć później docelowo też y, rolę pieczy zastępczej, bo na przykład to rozpoznanie może przebiec w różny sposób, może zbudować też świadomość właśnie tych wyzwań i już taką własną ocenę tego, czy to jest już ten moment, czy jeszcze potrzeba się jakoś tam do tego przygotować.
Dokładnie tak, tak. No tutaj też w procesie kwalifikacji też mówimy kandydatom, że na każdym etapie procesu kwalifikacji mogą zrezygnować i tutaj nie ma nic z tym złego, że nawet jeżeli już dojdą do szkolenia, że nawet w trakcie tego szkolenia, prawda, jako już na kandydata po wstępnej pozytywnej kwalifikacji zastępczej dojdą na etapie szkolenia, że mimo wszystko jednak jeszcze nie są teraz gotowi na to. Także tutaj się nic złego nie dzieje i też zawsze to kandydatom mówimy, że to jest taki ich czas na przygotowanie się do takiego świadomego rodzicielstwa zastępczego.
Mhm. No tak.
No takie sprawdzenie się.
Tak, bo to później skraca też jakieś, jakąś formę rozczarowania czy, czy dodatkowych problemów, które by wymagały później też y, jakiegoś wsparcia.
Oczywiście, tak. Dokładnie tak.
Jak, jaką rolę instytucja pieczy zastępczej w tym procesie rekrutacji obejmuje?
No tutaj my jako organizator M O P S Rzeszów, jako organizator rodzinnej pieczy zastępczej, no to my tutaj, jak tak już koleżanka tutaj mówiła, prowadzimy tę kwalifikację, pracujemy później z tymi rodzinami zastępczymi na co dzień.
I jak wygląda właśnie wsparcie już później, załóżmy, że rodzina się kwalifikuje, przejdzie cały proces pozytywnie, to czy jest jakaś później jeszcze forma wsparcia z naszej strony?
Oczywiście cały czas mamy kontakt, kontakt z kandydatami, to zanim umieścimy dziecko, bo jeżeli później jest dziecko już jest umieszczone w pieczy zastępczej, to każda rodzina ma koordynatora rodzinnej zastęp-, rodziny zastępczej, który jest takim podstawowym wsparciem dla rodziny. Natomiast my tutaj jako instytucja, oprócz koordynatora, no staramy się, prowadzimy grupę wsparcia dla, dla rodzin zastępczych. To jest bardzo ważne dla rodzin. Oni się spotykają, wymagają, wymieniają się wspólnymi doświadczeniami, jak rozwiązać taki problem, gdzie się udać. Także to, to jest ważne dla, dla, dla rodzin zastępczych. Organizujemy też takie imprezy typu spotkania świąteczne, pikniki z, tytu-, z okazji na przykład rodzicielstwa zastępczego, gdzie te rodziny zastępcze mają możliwość się poznać nawzajem. Następuje taka integracja rodzin zastępczych. Także to jest też takie wsparcie dla nich pozytywne, bo no mówię, sytu-, są chwile no, trudne w rodzicielstwie zastępczym, więc to jest też taki bufor wsparcia, że nabieramy nowe, nowych jakby oddechu i, i idziemy do przodu.
Bo wyzwania są pewnie podobne wśród, wśród rodzin związanych z pieczą zastępczą. One się różnią, wiadomo, w zależności od, od już opiekuna, ale
Mhm.
Znaczy wyzwania na pewno są podobne, bo no każda, każda rodzina zastępcza jest inna, każde, każde dziecko jest inne, każdy problem każdego dziecka, mimo że no niby by się wydawało, że jest takie no, podobne, prawda, podłoże, że rodzina biologiczna nie funkcjonuje tak, jak do końca powinna funkcjonować. Ale no to są różne przyczyny i bardzo złożony proces, więc te, te problemy są podobne. Więc kiedy oni się spotykają, rozmawiają między sobą, też mają takie wsparcie jakby od siebie.
Sam kontakt z, z kimś, kto ma podobny problem, już jest takim wsparciem, <laughs> już jest takie budujące.
Wymiana doświadczeń.
Tak, dokładnie.
Mhm.
A jaka jest właśnie motywacja kandydatów, który, którzy się do was zgłaszają?
Jeśli chodzi o rodziny niezawodowe, to kandydaci przychodząc do, do nas mówią: jesteśmy spełnieni życiowo, mamy stabilną sytuację finansową, duże dzieci, chcemy coś dać od siebie, chcemy pomóc, chcemy dać miłość. W przypadku rodzin spokrewnionych zazwyczaj dziadkowie czy rodzeństwo mówią do nas, że to jest takie naturalne, że co mieliśmy zrobić, nie było innego wyjścia. To jest nasze dziecko, w jego opiekę, wychowanie, angażujemy się od urodzenia. To jest naturalne i w ogóle nie podlega dyskusji.
Czy jest też tak, że taka motywacja też wynika z tego, czego doświadczyli właśnie osoby, doświadczyły osoby, które chcą się podjąć później pieczy zastępczej?
No bywa też tak, że ich indywidualne doświadczenia z przeszłości gdzieś na ich drodze postawili takie właśnie takie pytanie, że jednak mogę zrobić coś więcej. Oczywiście, także, także no, to są też takie doświadczenia indywidualne rodzin, kandydatów na rodziny zastępcze, ale no też mówię, no, ukłon w stosunku do rodzin zastępczych, bo naprawdę wykonują dobrą pracę, ciężką pracę i jak my patrzymy, jak się te dzieci zmieniają w pieczy zastępczej, rodzinnej pieczy zastępczej, to naprawdę czasami trudno poznać to samo dziecko, które było umieszczone, a po dwóch, trzech miesiącach jak ono funkcjonuje w rodzinie zastępczej. Także naprawdę dzielą się sercem, dzielą się domem, poczucie bezpieczeństwa, miłości i też no, trudne takie zadanie, to rodzina zastępcza sobie mają z tym trudność z czasookresem pobytu w pieczy zastępczej. Bo pojawiają się przy rozstaniu, pojawiają się później łzy, oczywiście emocje negatywne i pozytywne, no ale później rodziny zastępcze, tak jak do z nimi rozmawiamy, no owszem, były łzy, była rozpacz, bo dziecko poszło do adopcji, czy wróciło do rodziny biologicznej, ale z drugiej strony to jest traktowane jako sukces. Sukces rodziny zastępczej, która pomogła temu dziecku przejść przez trudny czas i umożliwić mu to, że znajdzie swoje miejsce w życiu.
No właśnie, bo sama definicja i samo pojęcie pieczy zastępczej nie jest jakoś bardzo popularne. Jest bardziej popularne moim zdaniem adopcja właśnie, ale w przypadku adopcji to piecza zastępcza jest takim procesem przygotowawczym, można tak powiedzieć?
Mhm. Tak.
Tak, można tak powiedzieć.
Można tak powiedzieć, bo ideą rodzicielstwa zastępczego jest albo powrót dziecka do rodziny biologicznej, albo dążenie do tego, żeby uregulować sytuację prawną dziecka i umożliwić mu adopcję. Adopcja jest dla dziecka taka no, bezpieczna z naszego punktu widzenia.
To tak samo jak w przypadku właśnie tej, tego pojęcia pieczy zastępczej, wiele jest też stereotypów.
I z jakimi się spotykałyście do tej pory i jak sobie możemy z nimi radzić?
Bardzo krzywdzące jest takie stwierdzenie, że y, kandydaci decydują się na pełnienie funkcji rodziny zastępczej ze względów finansowych. Wiemy z doświadczenia, że tak nie jest, a potrzeby dzieci są często dużo, dużo większe i prze, przekraczają pieniądze otrzymane z tytułu rodziny zastępczej. Też y, mówi się tak, że tylko małżonkowie mogą zostać rodziną zastępczą. To też nieprawda. Mamy wiele funkcjonujących osób samotnych pełniących funkcję rodzica zastępczego, którzy sobie świetnie radzą, są przykładem dla innych, wspierają y, innych i pomagają im. Cóż jeszcze? Y, też przychodzą do nas kandydaci y, zestresowani, y, boją się, że nie zostaną rodzicami zastępczymi, ponieważ przekroczyli jakiś konkretny wiek, na przykład mają pięćdziesiąt lat, a mówi się, że tylko y, tam do czterdziestego roku życia są w stanie zająć się dzieckiem. My nie patrzymy na to, my kwalifikując kandydatów patrzymy na ich możliwości, predyspozycje i to jest dla nas motywacja i to jest dla nas najważniejsze. Także nie ma takiego, takiego kryterium, jeśli chodzi o wiek.
Czyli właśnie dużą rolę w tym całym procesie właśnie pełni ta kwalifikacja i to przygotowanie, praca z...
Tak, od tego trzeba zacząć, tak, to jest najważniejsze.
I jakie w takim razie argumenty stoją za tym, że warto zacząć i warto spróbować, a przynajmniej warto skonsultować się z wami i odkryć to, czy, czy faktycznie jesteśmy już gotowi, czy, czy to jeszcze nie ten moment.
Warto zacząć, warto spróbować, żeby pomóc innym, żeby pomóc dziecku, yy, dać mu poczucie bezpieczeństwa, dać mu miłość, yy, przyczynić się do takiego samodzielnego startu w dorosłe życie, yy, dać siebie, no warto.
I w przypadku właśnie osób, które się zgłaszają, jak, jak się określa wtedy, w jakim wieku osobą się będą zajmować? Czy to jest w ogóle, można o tym decydować w jakiś sposób?
Już na etapie kwalifikacji y, oczekujemy od kandydatów takiej deklaracji, takiej gotowości, y, jeśli chodzi o przyjęcie dziecka, biorąc pod uwagę wiek dziecka oraz niepełnosprawność, to znaczy y, z jaką niepełnosprawnością kandydaci są w stanie sobie poradzić i jaką zaakceptować.
Mhm.
To jest dla nas bardzo ważne. Później w trakcie umieszczania dziecka już w pieczy zastępczej przygotowujemy dla kandydatów szczegółowe informacje o dziecku yy, oraz niezbędną dokumentację. To, to, to wtedy też jakby na tym etapie.
Też jeszcze chciałbym, żeby wybrzmiała jedna rzecz, co mi samemu jakby wiele też powiedziało o pieczy zastępczej, że właśnie to już padło, ale powiedzmy sobie jeszcze raz, że to nie jest to samo co adopcja, bo adopcja jest już czymś trwałym, czymś na stałe, a piecza zastępcza może być też dla osób, które myślą o adopcji, Takim rozpoznaniem, wstępem do, do tej adopcji, przygotowaniem też?
Czymś na stałe. Raczej nie, raczej kandydatów, którzy mają taką motywację adopcyjną, kierujemy do ośrodka adopcyjnego i tam.
Mhm. Czyli to już jest osobna instytucja?
Tak, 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 to jest całkiem coś innego.
Tak, tak.
Piecza zastępcza to taka czasowość, taka bieżąca troska, natomiast adopcja to już jest coś stałego, coś na zawsze.
Mhm. Już później, jak mówimy sobie o tym, że ktoś rozpoznaje to, czy może zostać, czy, jest, czy to jest właściwy czas, to jeżeli wspólnie wypracujecie, że jednak to nie jest ten moment, to czy później jest jakiś kontakt jeszcze z tymi osobami, one wracają po jakimś czasie?
Jak najbardziej, jest taka możliwość. Dzwonią do nas, mieliśmy kilku takich kandydatów, którzy po pewnym czasie się do nas odezwali, wrócili i zostali zakwalifikowani i oczekują teraz.
I są rodzinami zastępczymi na przykład już.
I są rodzinami. Tak.
Okej. Dziękuję Wam bardzo za rozmowę. Moim gościem była dzisiaj Aneta Węgrzyn, starszy specjalista pracy socjalnej, i Małgorzata Idzik, pedagog. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.